Witamy serdecznie. Dziś będziemy składać PAX. Szafa PAX, która w... To jest... O, droga. To jest ta do przedpokoju chyba, czy ta...
O, to nie tam wzięłam.
No nieważne. Będziemy składać Paxa, trochę tańszego Paxa. Taki wersja Basic tysiąc czterysta kosztowała, bo majster leciał po oporach. Eee, I teraz tak. Mamy naszą ścianę docelową, na której stanie oto zacna szafa. Daj no ten, żebym nie wprowadzał widzów w błąd. Proszę bardzo, tak wygląda nasza szafa, czyli ona jest gładka, ale przesuwna. Dlatego mamy pięć stów e, obniżki, powiedzmy. I teraz tak, nasza szafa ma wymiary dwieście centymetrów szerokości, wysokość dwieście trzydzieści siedem i czterdzieści dwa to jest głębokość. I teraz tak, jaki producent zaleca minimalną wysokość sufitu e, przy tych szafach e, dwieście trzydzieści siedem?
dwieście czterdzieści pięć.
Czyli dwieście czterdzieści pięć, tak?
A tu pyknie, bo tu jest dwa i pół metra.
Czyli w, tej, w tym pokoju jest jako jedyny, który nie ma podwieszonego sufitu, więc ją jakby postawimy.
No, ale nie wiem, czy, nie wiem, czy w tą stronę.
Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że szafa jest na tyle duża, że składając ją na ziemi, później musimy ją postawić. I w momencie, kiedy ją idziemy, lecimy do góry, to szafa nagle zwiększa swój wymiar z dwustu trzydziestu siedmiu na przykład do dwustu tam czterdziestu kilku. Jeśli macie niższy pokój, na przykład na styk dwieście czterdzieści, to zdarzy się tak, że wam po prostu róg tej szafy zarysuje sufit. I w takim przypadku, pewnie u nas tak będzie, będziemy musieli szafę składać na stojąco. W innym przypadku możemy sobie ją po prostu położyć, długie boki tutaj na ziemi, jak nam prezes pozwoli oczywiście, bo ziemia to jest jego kawałek podłogi. To zrobimy. Na szczęście jest z nami szefowa, to jest y, specjalista, jeśli chodzi o składanie szaf i w ogóle szafek z Ikei. Proszę zobaczmy sobie rzut oka, jak ona nam w środku wyglądać będzie. Czyli dwa razy po metrze. Pierwsza to jest zaprojektowana tutaj wnęka na palta, czy tam na te jakieś e, garnitury, tak?
Garnitury.
Tutaj oczywiście jakieś kapelusze, a tu na dole kozaki.
Białe.
Trzy szuflady, znaczy się to będą koszyki e, na majtasy i na pończochy. I następnie jakaś sekcja t-shirt, sekcja mm, ciuchy robocze i tu kurzołapy. Tak więc tak oto się prezentują nasze szafy i miejmy nadzieję, że się uda je złożyć. Dodam, że naj-, jedną z droższych rzeczy w Paxie przesuwanym jest system do przesuwania sam, bo jak byliśmy w Ikei i składaliśmy sobie te szafy, to w zasadzie wzięliśmy wszystko i mówimy fajnie, jest elegancko. I nagle pan zrobił klik i cena wzrosła o sześćset pięćdziesiąt złotych i nie wiadomo skąd. A właśnie stąd, że te drzwi, które są Suwane muszą być na systemie, który niestety jest cholernie drogi. Znaczy drogi. No jest droższy niż gdyby zastosować e, drzwi uchylne, bo takie też miały być w tym pomieszczeniu, ale majster tu będzie miał e, gdzieś e, ten stolik nocny. I przez ten stolik nieszczęsny nocny, no szafa by się nie otworzyła, dlatego zdecydował się na high life i przesuwne bajery. Składamy.
My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. Embrace your freedom, just lose control. Freedom, just let it go. No, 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 no. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Come, babe, don't be afraid. It swallows you whole like a tidal wave, you know. What is meant to be will be. Relax, enjoy the high. Watch my body move to the beat in time, you know. Let the rhythm set you free. My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. Embrace your freedom, just lose control. Freedom, just let it go.
Moi drodzy, korpusy stoją. Niestety korpusy nie były wyposażone w kołki rozporowe, a wiedzcie, że przy takich wąskich szafach, zresztą teraz chyba przy wszystkich szafach, trzeba je jeszcze przykotwić do ściany, żeby nam nie, nie zwaliły się. Bo chyba teraz to jest taki wymóg w ogóle, że wszystkie takie jakieś szafki, nie szafki trzeba przywiercać ze względów bezpieczeństwa, bo może dziecko wleźć na górę jak Tarzan i wtedy wiecie, jest problem, a tym bardziej, że szafa jest wąska, wysoka, czyli ten środek ciężkości jest też taki słaby i przednia szafa, która jest przesuwna z tym systemem, no jest dosyć ciężka. Dlatego musimy zadbać o to, żeby to nam się na łeb nie spadło. Natomiast y, ściana, która jest za nami, ona ma gdzieś około pięciu, powiedzmy sześć siedem centymetrów grubości maksymalnie i trzeba uważać, żebyśmy się nie przewiercili. Więc zakupiliśmy takie kołki rozporowe, które są na dyszkę, czyli wiertło dziesiątka, ale tylko trzydzieści sześć milimetrów grubości i zaraz będziemy je wiercić.
From the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold. Day or night, there's no knowing where you're going, how and when. But when you find, find your answer, don't take forever to begin. Ooh, ooh, no, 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 no. Oh, running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold, just like gold.
Muszę wam powiedzieć, że szafa PAX z przesuwnymi drzwiami to już wyższy stopień skręcania. To już trzeba trochę doświadczenia, bo powiem wam, dobrze, że mamy tutaj dzióbka, bo byśmy tej instrukcji nie ogarnęli. Tutaj jest po prostu tyle tych piktogramów, niczym w Egipcie starożytnym, a nie wszystkie są w stu procentach zrozumiałe, ale na szczęście daliśmy radę. Wiecie, tam było przykręć dwie, później wykręć je, później zastąp innymi. No ale summa summarum wszystko gra i buczy. Zobaczcie, że pierwsze drzwi już wjechały, nawet chodzą. Proszę bardzo, tutaj mają taki hamulec, więc dla tych, którzy by chcieli z impetem, to się zatrzyma. Więc jesteśmy już w, po, w połowie, no, po, po, w połowie drzwi. Jeszcze jedna sztuka drzwi nam została i będą się tak prezentować.
To co? Idziemy po ten. Dobrą zaletą jest to, że te drzwi, które mają metr, składają się z dwóch pięćdziesiątek, je się skręca ze sobą na zasadzie wkrętów i docisków i wygląda elegancko. Aczkolwiek trzeba przyznać, że te najtańsze białe to takie delikatne. Delikatne, więc trzeba się obchodzić z nimi jak z jajkiem.
Ja sobie można plakat z Bravo nakleić.
Nie ma już brawo.
Z Justinem Timber... Z tym... Z Justinem Bieberem!
Albo z popcornu. Albo z Bravo Girl.
Też chyba już nie ma.
Pushing up, breaking open the surface. In the eye of the wild hurricane. Oh, I believe, I believe, I believe in the feeling, the feeling, the feeling. I believe, I believe, I believe. I've got fire inside my blood, blood to my body. I'm ready for anything. Come, come out my body. I'm ready for anything. I'm ready for anything. I'm ready for anything. Running inside the shadows, like a wolf in the storm. Don't look on my back, but I got lightning in my bones. I'm ready for anything. I'm ready for anything. I'm ready for anything. I'm ready for anything. Pushing up, breaking open the surface. In the eye of the wild hurricane. Oh, I believe, I believe, I believe in the feeling, the feeling, the feeling. I believe, I believe, I believe. I've got fire inside my blood, blood to my body. I'm ready for anything. Come, come out my body. I'm ready for anything. I'm ready for anything. I'm ready for anything. Running inside the shadows, like a wolf in the storm.
Proszę Państwa, po wielu trudach i znojach W końcu żeśmy złożyli tego Paxa do końca. Tak więc to jest potwierdzenie na to, że zwykły śmiertelnik, który nie ma za wiele wspólnego codziennie z szafami i meblami, może to sam zrobić w domu. Proszę bardzo, tak to chodzi. To jeszcze tutaj tak szoruje, to jest, są te szczoteczki, wiecie, żeby kurzu to nie łapało, ale powiem wam szczerze, że naprawdę szafa, która ma takie coś, bardzo dobra, bo nie łapie tego kurzu, a wiecie, że kurz to się ze wszystkiego robi. Wystarczy, że was w domu nie ma i jest kurz. Dobra, tak to wygląda e, na chwilę obecną. Majster jeszcze się ewentualnie zastanawia nad jeszcze jedną półką tutaj, e, ale musi to sobie przemyśleć. Tutaj, wiecie, jakieś bibeloty, kapelusze, nie, wiecie, sadomaso i te sprawy.
Jezus Maria.
E, I tutaj mamy hangery, czyli te nawieszaki. Mm, tak więc ta strona się prezentuje w ten sposób. Proszę bardzo, patrzymy sobie na stronę, która jest bardziej pakowniejsza, czyli od dołu mamy koszyki wysuwane. Koszyki, Ko- koszyki nie mają cichego domyku, ale koszt koszyka to pięćdziesiąt złotych, koszt półeczki trzydzieści złotych. Tak więc no za dwie dyszki dokładamy, mamy sobie e, koszyki na majtasy, na skarpetasy, nie wiem, tak jak czy wy, ale ja na przykład wszystkie skarpetki jak je wypiorę, to w kulkę zwijam i, i mam sobie w takim koszyku. Tu jest przepastny, to nie wiem, nie masz tyle skarpetek, ale to sobie przedzielisz na pół albo wynajmiesz jakiegoś. <clears throat> Dokładnie. I, i tych. I mamy tutaj e, pięć półek do góry, tak więc e, no wiecie, to jest dowolna jakby interpretacja tego, jak to może być. Wiadomo, że to można sobie później e, w miarę użytkowania dostosować pod własny e, swój potrzebny jakby layout. Na razie to jest skręcone tak, bo szafy są puste. Otwierają się, otwierają. My w domu też mamy takie koszyki, tylko że akurat w pięćdziesiątkach. Tutaj jest seta. No i e, jest zamontowany cichy domek. Jak byliśmy w Ikei, to tam na strefie dobrych cen akurat ten cichy domek był przeceniony. O ile taniego żeś kupił?
trzydzieści złotych.
O trzydzieści złotych taniej. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to są o te takie elementy tutaj. To sprawia, że w momencie zamykania się e, szafy, o, ona nam tutaj jakby wpada w taki boczek i, i nie wali tak mocno, tak więc coś takiego można kupić za ile, ile milionów złotych? tysiąc czterysta pięćdziesiąt?
No.
tysiąc pięćset.
Powiedzmy tysiąc pięćset zeta, biała szafa, bez żadnych szmerów, bajerów. No jeśli nie mówimy, że to jest system przesuwny. Udało się ją zamontować w miarę równo, mimo tego, że mówię, ściany e, dosyć e, no, pozostawiały wiele do życzenia.
Ale e, wyszło nam. A czemu dzisiaj tak późno będziecie mieli film, a jeśli nie dzisiaj, to jutro z rana? Ano dzisiaj, słuchajcie, razem z majstrem pojechaliśmy definitywnie zakończyć karierę w naszej pracy zawodowej i dziś to normalnie żeśmy całe mm, czas od rana do praktycznie popołudnia spędzili w domu, który czyni szalonym, gdyż musieliśmy wypełnić nasze karty obiegowe w wielkim gmachu, który ma dwanaście pięter e, i musieliśmy chyba wejść do siedmiu czy ośmiu działów, żeby każdy podpisał nam e, datę, podpis i stempelek, i jaja były takie jak w Asterixie i Obelixie. Nie? Także jak ktoś nie oglądał dwunastu prac, to e, zachęcam, e, szczególnie kwestia o domu, który czyni szalonym. Także pozdrawiam byłych pracowników i e, kolegów z branży. Jak będziecie się kiedyś zwalniać, też was to czeka. Także zarezerwujcie sobie <clears throat> cały dzień, bo zejdzie i nie będziecie mieli czasu, żeby zrobić odcinek na YouTube. No niestety, ale tak to bywa. No i dobra, słuchajcie, szafa gra i buczy. Teraz nie pozostaje nic innego jak e, jechać na zakupy, znaczy się usiąść przed komputer, bo przecież wszystko pozamykane, i zamawiać ciuszki, fatałaszki do pięknej szafy. Jeszcze jedna jest przed nami do złożenia, ale no już będziemy ją skręcać kiedy indziej, tym bardziej, że tam też się będzie działo, bo szafa będzie z przeszkleniami. Także jeśli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądać, oglądajcie i czekajcie dzióbka, bo ona jest mózgiem całej operacji i jako jedyna potrafi biegle czytać w kilku językach.
Wydaje komendy. Tak.
Cześć!